Witam serdecznie na moim kolejnym filmie z serii Wybieramy komputer do danej kwoty, czyli w danym przedziale cenowym. Dzisiejsze moje założenie to jest komputer pomiędzy dwa a dwa i pół tysiąca złotych, czyli takie widełki tutaj założyłem. A sam komputer, sam dzisiejszy zestaw, który Wam polecę, jest za mniej więcej dwa tysiące trzysta złotych. I zrobiłem to specjalnie, ponieważ jestem mniej więcej po środku. I teraz tak, możecie sami zdecydować, czy chcecie dołożyć do tych dwóch i pół tysiąca złotych i na przykład dołożyć sobie do lepszej karty graficznej, ponieważ gracie akurat w gry takie, a nie inne na jakichś tam wyma-, e, konkretnych ustawieniach, lub też nie gracie, ale potrzebujecie więcej pamięci RAM, czy też lepszego procesora, bo na przykład renderujecie pliki wideo. Także tutaj to zależy od Was i możecie sobie wybierać w dowolny sposób. E, ten komputer oparty jest na Intelu, natomiast zrobię również w tym przedziale cenowym komputer oparty o A M D, tak żeby każdy miał coś dla siebie. Zacznę od procesora. Wybrałem procesor i pięć trzy trzysta pięćdziesiąt P, taktowany trzy przecinek jeden gigaherca. Jest to procesor, którego nie możemy podkręcać, niestety, ale w tej cenie tutaj nie możemy zbytnio sobie pozwolić na coś lepszego. Natomiast płytę, jaką wybrałem, wybrałem płytę ASRocka Z siedemdziesiąt pięć Pro trzy i na tej płycie możemy podkręcać procesor i celowo ją wybrałem, ponieważ być może właśnie ktoś z Was będzie chciał sobie dołożyć do lepszego procesora z literką K odblokowanego, którego można podkręcić. Na tej płycie spokojnie osiągniecie bardzo przyzwoite wartości O C. Sądzę, że cztery i pół gigaherca nie powinno być problemem. Także tutaj dlatego taka, a nie inna płyta z możliwością O C. Czy to też, że wybierzecie na przykład sobie lepszy procesor później w przyszłości, bo stwierdzicie, że ten Wam nie wystarcza, czy też od razu pójdziecie w kierunku procesora z odblokowanym mnożnikiem. Także tak to wygląda. Moim zdaniem bardzo przyzwoita płytka. Czytałem troszkę tego rec-, tej płytki recenzji. Wiem, że niektórzy użytkownicy na moim forum jej używają i naprawdę sobie ją chwalą. Teraz tak, pamięci wybrałem akurat tutaj dwa razy dwa gigabajta, czyli cztery gigabajty w sumie D D R trzy tysiąc trzysta trzydzieści trzy megaherca z opóźnieniem dziewięć C L, także bardzo przyzwoite. Tutaj, jak mówię, możecie sobie wybrać coś więcej, jeżeli na przykład chcecie dołożyć do zestawu i wybrać sobie osiem gigabajtów lub też pamięci wyżej taktowane, także tutaj to wy-, zależy od Was. Tak naprawdę producent nie ma tutaj wielkiego znaczenia, ponieważ teraz wszyscy robią bardzo podobne pamięci, jeżeli chodzi o jakość i wydajność. Także tutaj to nie jest jak było kiedyś, że trzeba było uważać, jakiego producent-, producenta pamięci się wybiera. Dalej, dysk twardy. To jest W D Blue pięćset gigabajtów na SATA trzy. Bardzo fajne dyski, mało awaryjne. I tutaj Wam powiem, że szczerze mogę go polecić. Nie ma tutaj w tym zestawie dysku S S D, ale właśnie macie te widełki, czyli te około dwieście złotych, gdzie możecie sobie taki dysk na system sześćdziesięciocześciogigabajtowy dokupić na przykład. Karta graficzna jest to Gigabyte G T, G T X sześćset pięćdziesiąt Titanium. I powiem tak, ta karta jest dość taka ciekawa, bo jest wydajniejsza od karty i sześć osiemset pięćdziesiąt A M D i siedem siedemset siedemdziesiąt, a troszkę mniej wydajna od sześć osiemset siedemdziesiąt. I w tym przedziale moim zdaniem to jest dość dobry wybór za około pięćset trzydzieści dwa złote.
E, natomiast pamiętajcie, że możecie wybrać sobie coś innego, e, i na przykład w innych sklepach mogą być również inne ceny tych produktów, także też weźcie to pod uwagę. To jest akurat moja propozycja. Możecie oczywiście, e, z tym się nie zgodzić, na przykład polecić coś innego i powiedzieć, e, powiedzieć że, że można tutaj ten zestaw wsadzić coś innego zupełnie. Także piszcie komentarze, jeżeli macie na to oczywiście ochotę. Zasilacz za dwieście złotych Deus G jeden pięćset watów od Silentium P C. Moim zdaniem, nie będę się powtarzał, bardzo udana jednostka, za tą cenę nie dostaniecie raczej nic lepszego. Także naprawdę bardzo fajny zasilacz. Jest recenzja tego zasilacza na mnie, u mnie na kanale, także zapraszam, jeżeli ktoś jeszcze nie widział. E, dalej, obudowa. Jest to Corsair trzysta R. Moim zdaniem bardzo fajna obudowa, w dość przyzwoitej cenie, bardzo dobrze wykonana, dobrze wentylowana. Mamy tutaj również i filtry, także tego nam nie braknie. Mamy również duży wycięty otwór na montaż chłodzenia na procesor. Jeżeli będziecie chcieli zmienić sobie go bez wyjmowania płyty, dobre zarządzanie okablowaniem, także moim zdaniem obudowa jest warta i godna uwagi. Jeżeli chcecie na przykład teraz tą kwotę tego zestawu zmniejszyć troszkę, ponieważ e, uważacie, że troszkę to jest za dużo, możecie wybrać sobie na przykład obudowę Silentium P C Gladius M czterdzieści, też bardzo fajna obudowa i też e, można ją polecić, a jest tańsza. Także tutaj mówię, możecie sobie żonglować tymi produktami, podzespołami, nie produktami, w jedną lub drugą stronę, dlatego ten zestaw wybrałem tak po środku mniej więcej. I nagrywarka, nie jest to niezbędne, ale przydaje się. Najtańsza jaka była, tutaj nie, moim zdaniem nie ma sensu bawić się w nic lepszego. Light On, Light On, chyba tak się czyta to, czarna za sześćdziesiąt złotych. Nie wybrałem tutaj celowo żadnego chłodzenia na procesor, ponieważ procesora nie będziemy podkręcać, a chłodzenie boksowe spokojnie wystarczy. Także to tyle, jeżeli chodzi o ten zestaw. Oczywiście, jak mówię, możecie mieć uwagi, piszcie te uwagi, jeżeli takowe macie w komentarzach pod tym filmem. Zapraszam do tego bardzo serdecznie. Przypominam o promocji, która jest dla wszystkich moich widzów i użytkowników mojego forum. Jest to promocja właśnie w sklepie morele kropka net. Jeżeli zdecydujecie się na zakup zestawu za minimum tysiąc pięćset złotych, w tym sklepie macie darmową wysyłkę i dwie opcje do wyboru, albo pendrive za złotówkę lub też składanie komputera za złotówkę. Opis oczywiście całej tej promocji w opisie tego filmiku, także zapraszam Was do tego serdecznie. Tyle z mojej strony na dzisiaj, bardzo dziękuję, pozdrawiam i do następnego razu.